Poznałem dziewczynę o imieniu Katarzyna, jest przepiękna i chciałbym, żeby zwróciła na mnie uwagę, tylko nie wiem, w jaki sposób ją zaskoczyć. Pisze słuchacz. Pisze słuchacz. Pomóżcie jakoś. Okej, próbowałeś rzucić metalową miednicę? Wiesz, jak ona jest w toalecie, rzuć nagle, jak nie widzi, metalową miednicę na kafelkową podłogę. I tym naprawdę można zaskoczyć i na pewno zwróci na ciebie uwagę. Co więcej, będzie twoja. <laughs> Bo kto ją zechce z siwymi włosami i koszmarnym tikiem nerwowym, nie? Albo rzucasz Katarzynie, jak idzie ulicą, no nie, pod nogi miednicę, nie? I pytasz, czy to twoja miednica? Nie, no tak się uparłem na tę miednicę, ale to może być kasztan, chleb, kilof, cokolwiek. Możesz zwrócić na siebie uwagę nietuzinkowym strojem, czyli musisz zadbać, żeby twój look był hypnotizing, nie? Tu cuda czyni gumowa różowa peleryna. Jeszcze jak dodatkowo będziesz patykiem to toczył miednicę, nie? To nie ma takiej <laughs> szarganej możliwości. Cicho, Skowron, żeby na ciebie Katarzyna nie zwróciła uwagę. No a przede wszystkim nie wyjeżdżaj z oklepanymi zwrotami podrywacza typu ty jesteś jak księżniczka Ksenia, taka wojownicza i niedostępna, no bo usłyszysz, nie pamiętam kto grał Golluma, ale ty też jesteś mocno charakterystyczny. Musisz pokazać, że jesteś oryginalny, inteligentny, kulturalny. Podejdź do Kasi na dyskotece i zapytaj, zagramy w Scrabble? Czy korzystając z moich rad słuchacz zdobędzie Kasię? Pewnie nie, ale zaskoczy ją na pewno i zwróci na siebie jej uwagę. No a o to prosił, tak?